9 maja 2025 rok. W plecaku już mam trzy maluchy. Nie chcę mi się już wyjmować. Kilka minut temu podniosłem tego szpisaczka. Filmiku nie nagrywałem, bo mi się już nie chciało, ale zaliczę go do sztuk. Ale teraz dalej poruszę się w tej gęstwinie i wszedłem na coś większego. Ten już tu pewnie leży dłużej. Raz, dwa, trzy, cztery. Ósmak. Pokaż się. No, może i długo to on tu nie leży. Ale ten już troszeczkę większy, największy w dniu dzisiejszym. No, tutaj chyba miał jakieś przeboje, może walczył. I co my tu mamy? Mamy w dniu dzisiejszym już 5 sztuk. A to już przecież 9 maja. No idziemy dalej.